Pisze święty Jan od Krzyża w szóstej strofie pieśni duchowej. Kto przywróci mi zdrowie? Ofiaruj mi się cały i naprawdę. Spotykać Twych posłańców od dzisiaj już nie pragnę, bo co usłyszeć chcę, tego nie wiedzą. Po tym kontemplacyjnym doświadczeniu dotyku stworzenia zawartym w dwóch poprzednich strofach, oblubienica nadal cierpi i to jeszcze bardziej. Mimo dotyku tego piękna i harmonii przyrody, ona jest wręcz chora z miłości. Dlaczego? Otóż ten kontemplacyjny kontakt z pięknem stworzenia miał jej pomóc, a stało się odwrotnie. A nawet jest jeszcze gorzej. Rana jest rozdrapana. Rodzi się w niej jeszcze większa tęsknota. Oczywiście, że w poznawaniu dzieła stworzenia oblubienica dostrzegła ślady boskiego działania, a nawet zobaczyła piękno, którym je Bóg przyodział. Ona rozpoznała tam swego oblubieńca, ale nadal go nie spotkała osobiście. Zdała sobie jedynie sprawę z tego, że jest to tylko cząstkowe przesłanie o Bogu. Dlatego teraz cała ta sytuacja rodzi w niej jeszcze większą ranę i jeszcze ogromniejszą tęsknotę. Miłość pogłębiła się przez piękno, ale nadal nie doszło do spotkania z ukochanym. Stworzenie dało jej wiedzę na temat geniuszu Stwórcy, ale nie dało jej Stwórcy. Dlatego ona tym bardziej i kocha, i cierpi. Wszystkie jej dotychczasowe wysiłki wraz z ich skutkami okazały się niewystarczające. Nieobecność staje się teraz jeszcze bardziej odczuwalna, a ból z tego powodu jeszcze bardziej dobijający. Jak wyraża to święty Jan od Krzyża, czuje się zraniona w miłości. Pragnie bowiem ujrzeć owo niewidzialne piękno, które to widzialne piękno spowodowało. Czuje ograniczoność tego świata mimo jego piękna. A ona słusznie nie chce już połowicznych doświadczeń. Ona chce pełni, całości, wszystkiego. Dlatego wybucha krzykiem osoby chorej z miłości. Kto przywróci mi zdrowie?
Oblubienica chce zdrowia, normalności. Ona prosi o lekarstwo, którym ma być obecność i widok, czyli oglądanie ukochanego. Nie chce śladów, nie chce informacji, nie chce darów, nie chce doświadczeń. Chce oglądania i bliskości. Dlatego mówi: ofiaruj mi się cały i naprawdę. Oto lekarstwo. A zatem zwróć teraz uwagę na swoje pragnienia, na swoje przeogromne pragnienia wobec Boga. Prawda, że chcesz Go w całości, a nie po kawałku? Prawda, że chcesz Go widzieć takim, jakim jest, a nie przez szczeliny? Prawda, że chcesz spotkać się z Nim, a nie tylko dostawać sygnały o Jego istnieniu? A więc <laughs> powtarzasz dosłownie za oblubienicą: chcę Cię prawdziwie, czyli bez pośredników. Idź w tym kierunku, bo świat nie zadowoli Cię nigdy, a wręcz przeciwnie, będzie wzbudzał w Tobie ciągły głód nowości. Skomplikowana rzeczywistość będzie Cię męczyć. Dlatego nakierowanie na prostotę jest sposobem zdrowienia. To właśnie pójście drogą kontemplacji daje oglądanie. To najprostsze odkrywanie Go w codzienności daje obecność. Chcesz ujrzeć Boga takim, jakim jest? To dobrze, ale ciągle pamiętaj, że On jest tajemnicą, a zatem musisz Mu pozwolić pozostać sobą, Bogiem ukrytym. To uszanowanie tajemnicy Boga możesz jednak przekuć na kontemplowanie Jezusa w Jego, w Jego człowieczeństwie. Oto Bóg ukryty. Oto tajemnica do kontemplacji. On w swoim przyjściu do ludzi skrócił do granic możliwości dystans pomiędzy niebem i ziemią, Bogiem i człowiekiem. Szanować tę Jego zwyczajność przychodzenia, oto kontemplacja. Dobrze też, żebyś wiedział, że to nie objawienie swego bóstwa na Taborze jest największym cudem Jezusa. Wręcz przeciwnie. To zwyczajne życie przez lata, które nie objawiało Jego boskości, jest prawdziwym cudem i wszechmocą Boga. On się ukrył <laughs> i to wyjątkowo skutecznie, ale jednocześnie był blisko, bardzo blisko. To jest prawdziwy cud, ukrycie. A zatem jeśli chcesz Go spotkać i oglądać, to szukaj Go w modlitwie prostoty, w modlitwie trwania, czyli kochania.
Pojemność Twojego wnętrza jest przeogromna i ani świat ziemski, ani przestrzeń darów niebieskich jej nie zadowoli. Dlatego cała ta strofa dobitnie podkreśla, że ani piękno przyrody, ani niebiańskie dotknięcia Bożych posłańców nie uleczą. Stąd oblubienica nie chce już posłańców od Boga. Kiedyś prosiła o nich, teraz już ich nie potrzebuje, bo wie, że to, co jej przynoszą, już nie wystarcza. Nie chce nadzwyczajności. Ona, one wręcz oddalają od piękna i pogłębiają, a nawet jątrzą ranę, a przez to opóźniają przyjście oblubieńca. Ona podobnie jak i ty chce, by to sam Bóg był i posłańcem, i przesłaniem. Podsumowując zatem tę szóstą strofę, po pierwsze, przyroda daje wiedzę miłości, piękna, ale nie daje oblubieńca. Po drugie, dotykanie śladów Boga w stworzeniu nie opatruje rany, ale jeszcze bardziej ją rozdrapuje. Po trzecie, nadzwyczajni posłańcy od Boga też nie dają nasycenia, dlatego czym mniej nadzwyczajności, tym lepiej, gdyż w ten sposób żyjesz w obecności Boga prostego i ukrytego. Po czwarte, człowiek nie znosi połowiczności, dlatego chcesz Boga w całości, prawdziwie. I po piąte, lekarstwem na twoją ranę jest oglądanie, kontemplowanie Boga w prostocie codzienności. Dlatego pozwalaj Mu być Bogiem ukrytym. Patrz na Jezusa w Jego człowieczeństwie. I na koniec niech przemówi sam nasz święty przewodnik, czyli Jan od Krzyża. Ponieważ stworzenia ujawniły duszy oznaki jej ukochanego, odsłaniając w sobie ślady jego piękna i doskonałości, jej miłość pogłębiła się, a tym samym ból z powodu jego nieobecności stał się jeszcze bardziej dojmujący. Im bardziej bowiem dusza poznaje Boga, tym bardziej wzrasta w niej pragnienie i tęsknota za tym, by Go ujrzeć. Widząc, że nie ma lepszego lekarstwa na jej dolegliwości, jak obecność i widok ukochanego, nieufna wobec jakiegokolwiek innego remedium, prosi w tej pieśni o to, by obdarzył ją obcowaniem swej obecności oraz o to, by od tej chwili raczył nie zwodzić jej już żadnymi wieściami od siebie, czy też śladami swej doskonałości, ponieważ wszystko to nie tylko nie zadowala jej woli i nie spełnia jej pragnień, ale jeszcze bardziej pogłębia jej ból i udrękę. Jej wolę może bowiem zadowolić i uszczęśliwić jedynie Jego widok i obecność. Dlatego też prosi Go, aby zechciał oddać się jej prawdziwie w pełnej i doskonałej miłości. Tyle na dzisiaj. Zachęcam Cię oczywiście do lektury szóstej strofy Pieśni Duchowej. Link do książki znajdziesz w opisie. Pamiętaj też o minimum piętnastu minutach modlitwy w ciszy wokół treści dzisiejszego nauczania. O tym, jak to uczynić, mówiłem w trzech pierwszych odcinkach wprowadzenia do pieśni duchowej. Zajrzyj zatem tam koniecznie. Do zobaczenia za tydzień. Niech Bóg, który jest miłością, nas porywa i prowadzi do siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.